Witam na kanale RepairBox. Dziś ponownie zaprezentuję moją aplikację do pobierania plików systemu dla konsol PlayStation, głównie dlatego, że dodałem kilka nowych rzeczy. Po uruchomieniu programu tworzone są foldery, do których będą pobierane pliki oprogramowania. Niektóre z folderów zawierają podfoldery ze względu na możliwość pobrania różnych wersji systemu. Aplikacja umożliwia pobranie oprogramowania dla PS4, PS5, PS3, PSVita oraz PSP. Downloadera możemy pobrać ze strony repairbox.pl. Udajemy się do zakładki linki, gdzie pierwsza pozycja zawiera link, w który należy kliknąć, by pobrać ją na nasz komputer. Przy pierwszym uruchomieniu należy kliknąć więcej informacji, a następnie uruchom mimo to. Teraz pobierzemy sobie wszystkie wersje oprogramowania dla dostępnych konsol. Zaczniemy od PlayStation 4. W celu pobrania najnowszej pełnej wersji oprogramowania należy pozostawić zaznaczoną opcję Full i nacisnąć przycisk Download. Jeżeli chcielibyśmy pobrać sam plik aktualizacji, zaznaczamy opcję Update i klikamy Download. U dołu aplikacji widzimy postęp pobierania pliku z serwera. Po zakończeniu pobierania wyświetli się odpowiedni komunikat. Prędkość pobierania pliku zależy od posiadanego łącza internetowego. Zielony kolor w nazwie pliku oznacza, że plik został pobrany bądź jest w trakcie pobierania. Po zakończeniu pobierania możemy przejść do pobranego pliku, klikając przycisk Open. Teraz pobierzemy pozostałe pliki.
Mamy pobrane pliki oprogramowania. Teraz przygotujemy pamięć USB. Podłączamy pendrive'a do komputera, wielkość od 2 do 32 GB. Sprawdzamy literę naszego dysku i wybieramy z listy Select Drive. Jeżeli system plików jest inny niż FAT32, konieczne będzie zaznaczenie checkboxa formatowania. Jeżeli mamy zaznaczoną odpowiednią opcję Full lub Update, klikamy przycisk Prepare USB Drive i czekamy na skopiowanie pliku z dysku na naszą pamięć USB. Klikając w przycisk z trzema kropkami, przejdziemy do naszej wybranej pamięci. Aplikacja tworzy wszystkie potrzebne foldery, by konsola poprawnie wykryła plik oprogramowania. Możemy skopiować pozostałe pliki, ale nie jest to konieczne. Robię to w celach demonstracyjnych. PS_OS możemy bardzo łatwo aktualizować. Po uruchomieniu programu wyświetli się informacja o dostępnej nowej wersji oprogramowania, jeżeli taka się pojawi. W celu zaktualizowania wystarczy nacisnąć przycisk Check Update i poczekać kilka sekund. Po zaktualizowaniu aplikacja uruchomi się automatycznie. To na dziś wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzu pod filmem. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrybowania kanału RepairBox. Zapraszam też na mojego Instagrama i Facebooka oraz na moją stronę www. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Cześć!